Dzisiaj chciałem poruszyć temat dosyć oczywisty, lecz regularnie wracający na fora internetowe. Chodzi o nasze banknoty obiegowe, w których mamy serię, gdzie znajduje się literka O. Litera O, tak jak w tych przypadkach, są tutaj banknoty z dwunastego, siedemnastego, szesnastego roku, wygląda identycznie jak cyfra zero. W banknotach obiegowych zastosowano ten sam rodzaj czcionki do litery O, jak i do cyfry zero. Przez co wiele osób zastanawiało się, czy jest to seria pojedyncza, czy podwójna. Nie, jest to seria podwójna, nie ma serii pojedynczych. Poza tym każdy banknot ma siedem cyfr. Gdyby to była seria pojedyncza, te walory miałyby po osiem cyfr. Może lepiej będzie to widoczne na banknocie dziesięć złotych dwa tysiące dwunastego roku z niższym numerem dziewięćset siedemdziesiąt, na którym widać bezpośrednio. Jest to seria A O. Nie jest to pojedyncza seria A, która ma siedem cyfr z końcówką dziewięćset siedemdziesiąt. Tutaj ewidentnie widać ten sam rodzaj czcionki, dodatkowo bez odstępu, przez co niektórzy mogą myśleć, że jest to pojedyncza seria A. Spójrzmy dalej. pięćdziesiąt złotych dwa tysiące dwunasty rok, seria A O. Podobny przypadek z numerem siedemdziesiąt. Ewidentnie nie jest to pojedyncza seria A, tylko A zero. Inny przypadek, dwadzieścia złotych. Może wyciągnę, będzie ładniej widać. dwadzieścia złotych. A O. Również ten sam rodzaj czcionki. Kolejny przypadek. dwieście złotych z dwa tysiące piętnastego roku. C O, nie C zero, C O.
Może jeszcze jeden przypadek. Gdzieś tutaj miałem. O, będzie fajnie widać na pięćdziesiątkach. Wyciągnę. Dwie pięćdziesiątki z dwa tysiące siedemnastego roku. Seria B O zero zero i trójki. A tutaj w radarze B O zero zero trzy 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 zero zero. Także jako ciekawostka, nie mylmy serii B O z pojedynczą serią B i ośmioma cyframi, bo takich rzeczy nie ma.